Niestety winda jest tam u góry i ani drgnęła. Schodzimy na dół. A tu mamy widok na Alicante.
A w środku mopy.
Mopy?
No mop!
A, faktycznie.
Czerwony.
No.
Proszę, proszę, jak się wspinają.
A Google kazał nam tamtędy, tą tutaj na górze. W ostatnim chwili zdążyliśmy, biegliśmy. Całe szczęście tramwaj na nas poczekał. Kampery stoją na dziko. Dzisiaj znowu ruszamy do Alicante. Tym razem mamy bilety 24-godzinne, żeby sobie podjechać pod zamek, znaczy pod kolejkę na zamek. I ogólnie jest teraz promocja, że za pół ceny są, także zapłaciliśmy za każdy bilet
Tak, 4 za bilet plus 1 euro za kartę.
za kartę, więc w sumie nam wychodzi taniej niż za nas wszystkich, ponieważ okazało się, że na pojedynczym bilecie w strefie A dzieciaki tylko do piątego roku życia są za darmo. Także no w tamtą stronę jechaliśmy tak, może nie do końca, ale już z powrotem jechaliśmy uczciwie. Także to wychodzi drożej, bo jedna strona nas kosztuje 6 euro, a tutaj 5 tylko. A na biletach innych niż jednorazowe w strefie A dzieciaki do 10 roku życia są za darmo. Także no to się bardziej u nas opłaca, bo Iza i Filip są wtedy za darmo. A przy okazji możemy sobie też jeździć po prostu cały dzień różnymi trasami, którymi będziemy chcieli. Bo to jest bilet na wszystkie strefy, na A, na B i na C. Także nawet do Benidormu czy do Deni możemy sobie pojechać. I właśnie nadjeżdża nasz tramwaj, trójeczka do Alicante. Siadamy, jeszcze czas kasować bilet. Wsiedliśmy na przystanku Sangueta i teraz przesiadamy się na drugą linię do Porta del Mar. Musimy poczekać na zielone światło. La Marina, mamy kolejny plac zabaw, a obok palemki rosnące na plaży. Dziwnie wyglądają te budynki zaraz obok bulwaru. A my robimy chwilę postoju, dzieciaki muszą coś zjeść, bo są głodne.
A tu jakie czerwone, włochate kwiatki. I tutaj zaraz obok kolejny plac zabaw i ławeczki. A my teraz musimy przejść na drugą stronę drogi po takiej serpentynie. I potem będziemy tam iść i szukać windy do zamku. No, a tam znowu pan ćwiczy. Czekajcie, podejdę bliżej, żeby lepiej było widać. No niezły jest. Teraz pytanie za 100 punktów. Winda czynna czy nieczynna? Czynna?
Nie,
Niestety winda jest tam u góry i ani drgnęła po naciśnięciu przycisku. Także radzimy sobie w ten sposób. Maciek wziął Anę, nawet nie poczekał na mnie, żebym pomóc. Oby tylko ta druga winda była bardziej czynna niż ta tutaj. O, pani próbuje zjechać. Ciekawe, czy jej się uda. Ale raczej nie. I okazało się, że jesteśmy za wysoko. Wejście do windy jest tutaj, także musimy na dół zejść. No, schodzimy na dół. Tak, i tutaj mamy windę. Czekajcie, zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj można kupić bilet. Cena 2,70. Dzieci poniżej 5 roku życia bez płat. I tu jeszcze mamy regułę.
No, it's perfect.
That's it.
Okay.
Perfect.
<laughs> Thank you.
Thank you too.
Thank you.
Have a nice day.
In a tram it was asking me for a PIN number, so thanks.
Thank you. No dobra, takiego tunelu to się nie spodziewałam, że będzie, to teraz ma sens.
Zadowoleni.
Taki mały.
Taki świecący tunel.
Mały.
Mały, niski. Mhm. Winda właśnie przyjechała, ludzie wychodzą, zaraz my będziemy wchodzić. Powinniśmy się zmieścić do środka wszyscy. Tak. Tyle osób wyszło, że powinniśmy dać radę. A tutaj ludzie wchodzą z dołu. Tam jeszcze jest ścieżka. I schodzi tajemniczymi schodami.
A ty znalazłeś się
Zamknęli cię w lochu. Zostaniesz tu na zawsze. Uwięziona księżniczka. Dobrze, że masz długie włosy, będziesz mogła spuszczać jak roszpunka.
To można było kiedyś wejść. Prawda?
No na pewno tu jest wejście. Co tam jest? A, to tamto przejście, które widzieliśmy przed chwilą. No tutaj zamknięte. Tutaj co mamy? Tower. No tędy też da się wejść. Tutaj mamy arenę jakąś. Widać coś?
Białko widać.
Widać czy nie, Izuś?
Widzę.
Tędy ludzie wchodzą. Wjechaliśmy windą, także sobie zaoszczędziliśmy spacerku, ale jak ktoś ma ochotę, to może sobie po prostu wejść na nogach.
No jak masz rozrusznik serca, to nie możesz iść. Chyba.
To jest rozrusznik serca.
Tak? Tak. Jesteśmy już prawie na samej górze. Jesteśmy, o, tutaj w tym miejscu. Już teraz wchodzimy na ten ostatni taras. Ruszamy. Dobrze, że jest podjazd dla wózków. A tam maszt na górze. Nie, to wcześniej było malowane. Wcześniej było malowane. Bo to wszystko było połamane. Już tyle tysięcy lat. Znaczy tyle tysięcy, tyle set lat.
Pasuje.
No układali, jak układanka. Jak puzelki. Tutaj nie udało im się znaleźć do końca, także tutaj też nie.
Udało im się właśnie.
I co, wypuści miecz, czy nie? Nie chcę wypuścić. A tarczę ci oddadzą, czy nie? Też chyba nie, prawda?
Z jednej strony Iza, z drugiej Filip, dawaj. <laughs> I tu mamy opisane różne symbole. Pierwsze są neolityczne, później iberyjskie, rzymskie, średniowieczny islam, średniowieczne chrześcijaństwo i tutaj nowoczesne, współczesne. Tutaj Romano, tu też Romano, współczesny, średniowieczne, średniowieczne, hiszpańskie.
Neolityczne jest neolityczne i średniowieczne. Zobacz tutaj. Można się przestraszyć, nie? A tutaj stoi taki rycerz w zbroi.
Rycerze.
A rycerze faktycznie.
A w środku mopy.
Mopy?
No mop!
A faktycznie, no, stoi mop.
Czerwony. Po co mop?
Do sprzątania. Już chyba jesteśmy najwyżej jak się da, co? Chyba tak. Tu mamy maszt. A, jeszcze chyba tu można wejść. A tutaj studnia? Studnia. A coś widać w środku? Nie, zamknięte jest. Także nie zobaczymy. Nie wiem, tam ludzie siedzieli. Może lepiej nie.
Ktoś wszedł na armatę. W środku coś jest?
A tutaj możliwe, że śmieci. A tu mamy widok na Alicante. A tam widać szopkę tą wielką, którą wczoraj widzieliśmy. Na dole fontanna. Tutaj też ciekawy dziedziniec. Ciekawe, co na nim jest. Ale to chyba jakiś klasztor. Ale taki wiatr jest. Wiatr ją tak rozrywał. Jak się nazywają talerze? Satma. Połączcie sobie. A tutaj drugie wejście do parku. Tam ludzie powoli wchodzą, nawet jakimś wózeczkiem. Ale no jest to mocno pod górkę, także trzeba się troszkę zmęczyć. A tam widać parking dla samochodów. I właśnie stamtąd ludzie zaczynają wspinaczkę, wędrówkę na zamek.
Wędrówkę.
A tu mamy chyba szczyty, które można zaobserwować. Strzelacie kulami z armaty.
Nie, nie, o tak to się robi, tak?
Chyba się nie uda, wiecie. Nie z tej strony. Nie, nie. Proszę tak nie robić. Tak też nie.
A jak się to robi?
Trzeba kulę załadować od tej strony. Tu.
A jak się naciska? To się naciskało czy podpalało?
Tak wygląda w środku armata. I już schodzimy z zamku. Jeszcze nam jeden taras został, ale już idziemy na dół.
Tylko już.
Byliśmy tutaj. A, szpital.
A chyba zamknięty.
Chyba jest zamknięty, ale może coś będzie widać przez szybkę.
Szpital polegał na tym, że wrzucali ludzi do fosy.
I co? Coś widać?
Lalka.
<laughs> Pralka dla odmiany. Miał być szpital. Gdzie masz pralkę? A faktycznie tam daleko jest pralka.
A to był szpital?
No. My z Izą jeszcze idziemy po schodkach do góry. Co, stromo? No, tu wejście jest.
Tam jeszcze da się przejść.
Ale jeszcze wyżej to można wejść.
Idziemy?
No idziemy, chodź. No idź normalnie, idź.
Skąd wiesz, że to jest legalne?
A była bramka zamykająca?
No nie.
Zapadnia. No idź. No bo ja sama wejdę, a ty zostań. Cześć, Filipku. No idź, Izuś, idź.
Proszę, proszę, jak się wspinają.
No faktycznie, ale powiem ci, wysoko tutaj jest.
Boję się.
No idź, idź. Gorzej będzie stąd zejść. Cześć.
Dobra, już złaź.
Złazimy.
Było zła.
No, tutaj mamy schody i tam kolejne.
Co ty zrobiłaś?
Skaczesz? Proszę, proszę, jak się wspinają. Filipku, stań pod murkiem. Będzie widać, jak wysoko włażą. No, elegancko. Machamy, cześć. Jak się wchodzi, to trzeba zejść. Ja zdaję sobie sprawę. A Filip, patrz jak przyszedł. Tylko my normalni z Anastazją zostaliśmy na dole.
Wyjść.
Kto ma wystarczająco dużo siły, żeby tam wejść jeszcze? O, widzicie? O, nieźli są. Ja to na końcu będę. I kto pierwszy? Maciek pierwszy z Aną. A tutaj sesja zdjęciowa. Filip, a ty co? Kogo ty się bawisz? Kata? Wiem, że jesteś na zamku średniowiecznym, ale nie baw się w kata, okej?
Co to jest katę?
Kat.
Co to jest kat? To ja, Filip!
Ten, który wymierzał sprawiedliwość złoczyńcom i przestępcom.
<laughs>
Jeszcze tutaj idziemy zobaczyć, co jest. No, chodź. Chodzisz?
Mozaika!
A, faktycznie mozaika. No, dobra. Trzeba uważać na głowę. O, jak tu ciepło.
Może to był dom kiedyś.
No jakaś komnata, tak. Coś tam jest?
Więzienie!
Więzienie. Dobra, idziemy zobaczyć więzienie. Filip, też idziesz zobaczyć?
Nie widzę.
Ło, ciemno.
Możesz tam zaświecić?
Ale tam jest ciepło.
Możesz zaświecić latarką?
Countermine. O, tutaj też cieplutko.
To są takie. Patrz, a weź sobie z drugiej strony. Nie, mamo! Patrz, o co tutaj chodzi.
Czekaj.
No mamo. Tutaj jest prawdziwy zamek.
Ja widzę zamek, nie?
Zamek zwykły.
No, teraz widzę wybuch.
Prawda? Teraz wybuch. No a tutaj już są ruiny.
Tutaj też, no, faktycznie.
Po wybuchu są ruiny. A potem znowu cały zamek, wybuch i hop.
I ruiny, no. Dobra, teraz odsuńmy się. Jest wybuch.
Ruiny.
Tak. Tu jeszcze na dole jest coś. Co tam? Coś jest ciekawego? Czy nie? A, muzeum. Baraki inżynierów. Tutaj jest wejście. Halo.
The Civil War ended, leaving Alicante society torn in two, the winners and the losers.
Nie biegamy. Można posiedzieć sobie i obejrzeć.
The fascist Italian troops, who aided the so-called national forces, took the city and set up camp in the surrounding areas. To expand and develop. This time, thanks to the increasing
This, briefly retold, is our thousand-year-old history.
Teraz to samo, tylko w języku Castello.
Idziemy jeszcze, skorzystamy z toalet, bo z Filipem to nigdy nic nie wiadomo. Teraz dla odmiany Valenciano, a dzieci się uparły, że chcą po angielsku posłuchać, znaczy Iza się uparła. Jest Filip? Jest. Dzień dobry. A ty co, innym wyjściem? Wyjściem wyszedłeś. I już idziemy na windę. Ogólnie zrobiło się już trochę zimno, także pewnie na dole będziemy się ubierać już w kurteczki. A tutaj jest ciepło, fajnie. Wsiadamy do windy. Dobra, wysiedliśmy z windy i idziemy do wejścia.
Tęczowe.
Tak, podświetlone jest.
Tęczowe, mamo. To.
Mhm. I wracamy tą samą trasą, którą przyszliśmy. Izuś. Tu jest nisko.
Iza.
A ty szorujesz. No. A w ogóle na drodze są wymalowane znaczki. Po jednej stronie jest w jedną stronę, a po drugiej stronie w drugą stronę. Pewnie w sezonie to tutaj po prostu są tłumy ludzi. O. I nie zobaczcie, tutaj jest wejście do windy. Tu jest przejście przez drogę. A Google kazał nam tamtędy, tą tutaj na górze iść. I dlatego mieliśmy troszkę pod górkę. I pod górkę, potem z górki i w ogóle się zaplątaliśmy. A wy co tutaj sobie zrobiliście? Plac zabaw? Poczekalnię? Idziemy na plac zabaw za chwilę. Tylko musimy wybrać, czy idziemy jeść, czy na plac zabaw.
Mama, plac zabaw, a potem jeść.
No, chyba tak.
Nie, nie wychodź, bo przechodzi.
Anuś, chodź też się bujać z dzieciakami. Ło! Chyba za mocno uwaga, Anna idzie. Jak na SI. <laughs> Wystarczy plaża. A tam się człowiek kąpie. Zobaczcie. Jakiś odważny. Albo jakiś mors. Chociaż woda nie jest jeszcze na morsowanie, ale no już nie jest ciepła, w sensie jest zimna. Jak dla normalnego człowieka. A tutaj wchodzą na wieżyczkę. Przed chwilą na plecach chłopak podsadził dziewczynę. No dawaj do góry.
O, Filip już na hamaczku się prawie usadowił. Właśnie spadł. A Anna idzie na huśtawki. Zobaczcie, jak tu nisko są podcięte gałęzie. Maciek sięga prawie. A w niektórych miejscach, tak, a w niektórych miejscach nawet szoruje głową.
A ja tutaj dosięgam. Ja też szoruję tamtej gałązce.
Ale pod deszczem można by było tutaj się fajnie schować, bo jest dość gęsto.
Ale mamo, ja szoruję tu. Tak. A ja nie.
No ja jeszcze nie zahaczyłam, także chyba na mój wzrost jest po prostu.
A ja nie.
A tutaj na rondzie zaparkowała łódka sobie. A tutaj jest zapowiedź wystawy Armii Terakotowej.
W tej chwili.
W ostatnim chwili zdążyliśmy, biegliśmy. Całe szczęście tramwaj na nas poczekał. Uff.
Chyba nas widział.
O, Maciek najlepiej z Aną. I Filip też nieźle i zabiegli.
Chyba nas widział, prawda?
Widział nas, poczekał chwilę.
Dlatego podziękowałem.
Jesteśmy na przystanku Sengueta i zobaczcie, tutaj po drugiej stronie ulicy, na brzegu morza, kampery stoją. Na dziko. Teraz już nasz wjeżdża. El Campello.
Muszę ci coś powiedzieć.
Filip, chodź tu. Siadamy już do naszego docelowego tramwaju. Sama to narysowałaś? Pokolorowałaś? Pięknie, brawo. Brawo. Mhm.
Czujesz, że ciepło się robi fajnie?